Ach, jak dobrze przyjechać w jakieś spokojne miejsce.
Zgadzam się.
Wiecie, tęsknię za tymi czasami, jak byłem kapitanem na starym okręcie, płynącym przez otchłań oceanu, gdzie niebiosa łączyły się z wodami w jedności niepojętej. Przeżywałem burze, których siła przypominała gniew samej natury. Powiedziano mi o legendarnym miejscu, gdzie serce dżungli bije rytmem zapomnianych opowieści.
Fascynujące. Ja nie miałabym odwagi popłynąć w tak zapomniane i potencjalnie niebezpieczne miejsce.
Zdecydowałem się na wyprawę w głąb nieznanych lądów, gdzie czekały nie tylko niebezpieczeństwa przyrody, lecz także tajemnicze kultury i dzikie zwierzęta. Podczas ekspedycji spotkałem plemię, którego obyczaje zdawały się być zanurzone w czasie. Nagle, gdy eksplorowaliśmy dżunglę, zaatakowało nas kilka osób z tego plemienia. Okazało się, że to złożony plan. Musieliśmy się ewakuować. Nasza podróż po dżungli była nie tylko poszukiwaniem skarbów i tajemnic, lecz również odkrywaniem głębokich związków między naturą a duszą ludzką. Wróciłem z tego miejsca z bogactwem nie w złocie czy klejnotach, lecz w doświadczeniach, które na zawsze zmieniły moje spojrzenie na świat.
Myślę, że moglibyśmy się udać na podobną przygodę, tylko mniej niebezpieczną i nie tak daleko.
Józefie? Masz jeszcze jakąś historię w morskim klimacie?
O tak. Pamiętam pewnego dnia, kiedy stałem jako kapitan na dachu statku, który dumnie unosząc się na falach portu, stał gotowy do wyruszenia w kolejne morskie przygody.
W starym albumie mego dziadka jest takie zdjęcie, istny cud.
Przeglądałem mapy, zanurzony w lekturze, zupełnie nieświadomy tego, co wydarzy się za chwilę.
Płynący w falach wśród mewek statka, statek na żagle sprzed lat stu.
W magazynie, gdzie składowaliśmy siano, jakiś robotnik nieostrożnie rzucił papierosa.
Tu marynarzy pokład mu zdobi, słońce na górze pięknie lśni.
Niedługo potem ogień rozszalał się, a dym zaczął wypełniać wnętrze statku.
Dobry fotograf to zdjęcie zrobił, wszystko jak żywe, aż się śni.
W miarę jak płomienie tańczyły wokół mnie, a dźwięki alarmu wibrowały w powietrzu. Moje myśli były jak przywieszone do świata przedstawionego.
Galeonem piękny rejs, statkiem na żagle
Cała sceneria przypominała mi mroczne opowieści z moich powieści.
Cóż za nieodpowiedzialny robotnik.
piękny rejs.
Nagle spojrzałem w górę i zauważyłem, że okoliczne ściany galeonu płoną jak płonie stary świat opisany w mej książce.
Galeonem piękny rejs, statkiem na żagle piękny rejs.
Wraz z ekipą zdołaliśmy ugasić pożar, a statek uniknął katastrofy. Byłem wdzięczny załodze, która mimo chaosu zdołała ocalić nasz okręt. Ta przygoda utkwiła mi w pamięci, przypominając, że nawet w najbardziej nieoczekiwanych momentach
Przepraszam.
książki i życie potrafią ze sobą zaskakująco zawalczyć.
Obywatelu, w imieniu Cesarstwa Austriackiego mam obowiązek poinformować, że doszło do wybuchu pierwszej wojny światowej. Zgodnie z obowiązującymi przepisami nakazuję oddanie wszystkich pojazdów, które przydadzą się wojsku.
Nie, to niemożliwe.
W starym albumie mego dziadka jest takie zdjęcie, istny cud. Płynący w falach wśród mewek statka, statek na żagle sprzed lat stu. Tu marynarzy pokład mu zdobi, słońce na górze pięknie lśni. Dobry fotograf to zdjęcie zrobił, wszystko jak żywe, aż się śni. Galeonem w piękny rejs, statkiem na żagle w piękny rejs. Galeonem w piękny rejs, statkiem na żagle w piękny rejs. Dziadek Bosmanem był na tym statku, wśród majtków wzbudzał wiecznie strach. Krzyczał, aż drżały na brzegach kwiatki, cała załoga stała we łzach. Lecz kiedy dziadek fajkę zapalił, tytoń mu zaczął płuca grzać. Dziadek coś nucił, tytoń się palił, marzył, by wieki mógł tam trwać. Galeonem w piękny rejs, statkiem na żagle w piękny rejs. Galeonem w piękny rejs, statkiem na żagle w Piękny rejs.